Witam państwa bardzo serdecznie. Ja jestem kawierzysta i prosiliście mnie o zrealizowanie filmu, którego nie do końca chciałem zrealizować. I nie do końca wiem, czy Adam chce go zrealizować, no ale po prostu stawiam go pod faktem dokonanym i powiem mu o tym zaraz. Także Adam, przygotuj się na to, że może być grubo. Specjalnie kazałem ci ubrać koszulę. Może być grubo, właśnie się zdziwiłem, że mi kazałeś się tak w miarę, w miarę elegancko ubrać. Mogę dobra. Może nie o tyle co elegancko, tylko inaczej niż zazwyczaj. Nie rozumiem po co. Jakoś, tak bym się tym podobał. Nie podoba się coś, No też się to nie za bardzo podoba. E... Wiem, że ciężko będzie ogólnie, żebyś się zgodził, więc może ja też usiądę, bo pewnie będę długo cię przekonywać. Znaczy, no, ja lubię nagrywać, stary, bo to sprawa bardzo drobna. A chyba nie takie filmy, stary. Wiesz, co ludzie chcą, żebyśmy zrobili? Żebyśmy my zrobili. No dobra, ty no, przytrzemiesz. No, bo... Ja powiem o przycisku. Taki sam przycisk, przycisk z jakimś i Zostaw tam na dole i dąż do naszego kanału. No, no bo... mi <laughs> o co chodzi, bo już masz pięciu i to długo. Jesteś tak podekscytowany albo nie. Wiem, ja nie tak, jestem podekscytowany, zestresowany, bo to już Zestresowany, zestresowany bardziej, zresowany. bo nie wiem jak zareagujesz. No dobra, no. A to co? No, wiesz co ludzie chcą? Żebyśmy udawali parę. Udawali parę, żebyśmy udawali <laughs> parę na odcinku. Bardzo przyjemny odcinek, dziękuję wam bardzo, widzowie. Za... No, dziękuję. też mi się wydaje, że to nie jest zbyt przyjemny odcinek. Ale to y, y, jest od początku prank taki i na... No tak, oczywiście, że to jest prank, no chyba nie masz zamiaru, na serio. Ja <laughs> No to mamy prankować tak... Wszystkich. Wszystkich. Wszystkich, wszystkich którzy są w domu mamy sprankować. albo i nie powiem, I tak no zobaczą czy... w internecie. No dobra, no jeżeli to jest prank, no to jeżeli tego chcecie, to... Tam... Czyli zgadzasz się. Tylko ja nie mam pojęcia, jak to zrobić, stary. Ja nie mam totalnie pojęcia, no jak, jak ja mam udawać są geja. Dobra, ja, dobra, my, my się coś... zastanowimy. My się zastanowimy na spokojnie, bo to jest naprawdę gruby film. I naprawdę trzeba tutaj przemyśleć to wszystko. Jak zrobić to, żeby oni po prostu cokolwiek podejrzewali, albo nawet żeby nie podejrzewali, bo ciężko będzie mi wierzyć, że jesteśmy... że nagle zmieniliśmy orientację, ale... No żeby było jakieś nawiązanie do tego, no. Bo wiesz teraz nie wiem, co powiedzieć. Dobra, zapraszam Państwa do oglądania. To co, nagrywamy zaraz odcinek? No, trzeba było w się Ty, tą maskę fajną mam, nie? Nową maskę. No, ale Na, no. pasuje. Pasuje. W tej ja ci Przestań, co dzieckiem jakimś jest? Sam sobie może poprawić, czy co? Nie no, stary, po prostu ja też czasami chcę coś pokazać. Tak, ale to normalne, że to by też nie takie... Tak! Jeszcze tam to czy coś... To... Układaj, bo tą bluzę masz taką niewypasowaną, no, czekaj tutaj. No to czasami trzeba, bo to też jest tak, w skałkach, które nie jest. To miejsce, no, no co, ale co, no mam niedopracowaną bluzę, to trzeba by poprawić. Tak, przyjaciele, przyjaciele o to normalnie, coś to też... co nie no, to, to. No ja bym sobie rzeszany, za kółka łapać. Rzeszany? Za koszulkę. Na koszulkę stary. Tak, ręka po kupiec zjeżdżała. Jak ręka po zjeżdżała? No Po kupiec jeżdżała. Co z tej strony? Ale coś się, tak się uśmiechasz. No, uśmiecham się, bo już podkawiał ci znowu masę i znowu podkawiam. No i co w związku z Ale o co ci chodzi, że stary sobie kabelu znało, żeś też wszystkie się też. nie wygląda, nie wygląda i normalnie do nas chodzi To co, też mieliśmy coś problem? Mieliście w tesek, ten seks tesek? Nie. Odcinek trzeba zacząć zarastać. Odcinek, Zaraz nagrywam odcinek, dobra. Zaraz nagrywam odcinek, bo... ...gdzie stawiam coś innego, ale nie takiej opcji, Ile go No długo, dosyć już, długo. No niecałe. Wystarczająco. Niecałe, tak. no, wystarczająco. A może możesz wszystko postawić, nie? A nie Daj mi pomysł. Dawaj tutaj. Eee, chodzi mi o to, że damy jakieś dziwne dźwięki i poczekamy, aż Hubert przyjdzie. Żebym w jego pokoju jeszcze przyciskiwaliśmy. I leżeliśmy. Rozumiesz? Ja kamerę schowam. Poczekaj, poczekaj, ja skoczę na poręcznik i jeszcze po, po, coś, po coś, tam. Jeszcze nie wszedł. Do dobra, ja tutaj kamerę skieram. I co? I czekamy, nie? Dziwne dźwięki, jakie masz na myśli? No dziwne dźwięki, no nie wiem, no zaraz wymyślimy takie. Oh. Dobra. Albo jakieś uderzenia, jakieś dziwne. Uderzenia. No, no, zobaczymy. Jak wejdą tu? No. Powiedzmy, że. Tak, no. Rozdziśkij ci No Chodź pod kolorkę. Nie, nie zabieraj samych. Podoba mi się to mocniej Ale ja... czerwony jesteś Ja nie mogę tego zacząć stary I co my mamy tak, robić facie, jak on wejdzie? Obciskiwać się? się? No dobra, ale obciskiwać się czy jak? Odkluczymy i powiemy, że trenowaliśmy, że ci pokazywałem właśnie trójkąt założyć Jak <laughs> trójkąt? I jak wejdzie Hubert, to powiesz mu, że trójkąt? Że trójkąt chcieliśmy założyć. założyć? Założyć Stary, no dobra, no to kładź się <laughs> Nie mogę Adam mocniej tutaj o, Tu? No tutaj, o. poczekaj sklep. Skrę... O tak, skrę... Ta, skręcaj Skręć bardziej, o, ściśnij O, o tak o, Dobrze, o tak Dobrze, teraz idę. O. Co wy robicie? Co? Nic, no ja trenowaliśmy sobie, pokazywałem mu kilka tak, po, Pokazywał jak trójkąt założyć Tak, ten trójkąt Taki trójkąt to nie no, odchodzi, tylko większycie. Co? Większycie faktycznie. No bo mocno zacisnął strasznie. Przełożył dobrze rękę i zacisnął. Tak. No wiesz, no jak tylko się zakłada tutaj głowę miałem, nie? Tutaj miałem głowę i on tak ścisnął mocno. My sobie takie rzeczy trenujecie tutaj sobie Jakby się... Nic ja nie mówię, że z pracy z tym się to, nauczymy, się, to się nauczył. No dobra, no tak się to kolejnie razem się zajmamy. No dobra, żeby to ostatni okay. raz nie no, zajmuję, tak? Dobra czułki. Co? Sami sadzicie tu trenować. No dobra. On, poczekaj, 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 bo nie za bardzo czuję, czy on wiknął to, że nie ćwiczymy, czy chciał po prostu dołączyć do naszej zabawy? Ja nie wiem, stary, chyba chciał dołączyć do zabawy, to tak są, dla logika, dla chciał dołączyć do zabawy. Ja gdzieś tu miałem ładowarkę. Gdzieś tu ładowarkę Ładowarkę? No, gdzieś tutaj była. Ładowarkę chyba? Ej! Tak, wiesz? A co wy robicie? A teraz. Bo, tak, Ale już mam jeden z Mam, tam, to tam potrzebujemy. Czasami angielski do tego wszystkim pomaga. Słucham? To jest że co ty no się tak? Ale Ja to się ja Czy tak ja powiedziałeś, że co? Jeszcze raz powiem Ja ja tobie do Trenerowi robisz fajna troszeczkę białka? Właśnie pasuje i to też no Nowa To no, nie pasuje Normalna Ale nowa Pasuje I ją zaraz kubisz, przesiejesz, ciągniesz Nie wiem okay. Bo ty, ty masz już 40 masażerów, masaż i 40 masażerów znika Nie pomóc bananke? Jest a, Nie za dużo Teraz ale... z banana, hmm. to ci się mówi pomóc Co? Mogłobyś tylko? tylko... Muszę zasilić, żeby siłę bo a na dzisiejszym leczu odbłaśnić Adam musi mieć dużo siły, mhm. wiesz? Dzisiaj ciężko jest Czekam, na scenę To będzie ja zmieszanie, no, tak jeszcze Jeszcze nie Jeszcze nie Jeszcze nie, nie, nie. No no nie, nie dobra, proszę cię, ja wiem, że wy lubicie ale. robić takie rzeczy, ale proszę cię ja. nie. No ode mnie Idźcie ode mnie, chcę cię już i obrzydzać O, To ja bym starczył dużo byśmy chcieli do się Co tam, Wioka? O, dwa lata znowu? Dwa lata znowu Nie wiem, to takie teksty ale muszę się nauczyć, jak ogólnie robić przetest, tak, bo czerwony nie śledzi się jak Czemu czerwony? Fajnie właśnie przetest Ładnie! Ja mam jakiś bardziej obciskowy, nie wiem, No tak! A mam już obciskowy, zobacz Nie podoba Ci się? No zobacz Ja nie To, nie. Się nie. Ja to jest ok Tutaj, tutaj siedzę, ale nie chyba tak, że powinienem No ale kurde, no tu najważniejsze, tak? Żebym siedział tutaj Ale bluzę, żeby była bardziej ciasna Żeby bardziej obcisła Żeby bardziej podkreślić. Ale on nie ma co tam podkreślać Ma co powiedzieć? No właśnie nie ma Ja nie wiem, masz rację Ale to... Ja nie przebieraj go! Dlaczego okay. znaczy, on ładnie mm. wygląda? Ja ci bokser. tak. Ja ci nie... boxer, tak. Co? Co? Musisz Co? musisz zacząć Właśnie, czemu widzisz, nie zacząłeś filmu? Normalny jesteś? No zaraz zacznę. Zamiast pić, picie i opierdzielać się i jakieś głupie teksty walić, bo znowu wam odwala, to może być w końcu zaczął film. Dobra zaraz zacznę. Idę, idę usunąć Idę usnąć idę usnąć film. Jak ten człowiek może spać o godzinie 17? Nie, to jest Maciuś. Nie ja może tak? Czekaj, okrej kamerę. Maciusiu, Maciusiu. Maciusiu. Muszę yeah. się na chwilę, jesteś potrzebny. Jesteś na chwilę potrzebny. Przerwisz. Mam tutaj sobie No tutaj żebyś normalnie. Musisz? Maciek, no To mi sprawić, czy są dobre. bo Będziemy traktuj, jak bo na chwilę potrzebować, bo na później zostawić mm. na waceli. Co ty robisz? Zabraj, to. Na jakiś Już chciał zabrać, daj Ja miałem zapas, Patrzcie teraz Jezu Uff. Dlaczego, Uff. Się A, pa, czekaj, czekaj, czekaj. dlaczego się tu przybiera? czekaj, czekaj, czekaj Łap Dlaczego on się tu przybiera? nie ma nie, chci. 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 nie ma, chciałbyś, co? Chciałbyś Czym chciałbym Pa, helikopter mogę nakupić. Dobrze Dobrze, to? co? jest k***** Ta Patrz Patrz, ten mówię, bo takiego śmigła nie widzę Jesteś chłopiec Dobra, dobra zaraz, patrz Stali, stali śpisz, na Dobra, to jest Dobra, wiesz co, te gacie to są Dobra, masz, weź mi oddaj One O, one mają zostać pod poduszką. <grym> Gdzie? <grym> Dobra, to co, może na jeszcze chwilę popatrzysz. Ja zapad... Dlaczego tak, powoli, powoli załóż. Jezu. Tak, no, no nie żartujcie. Odstawiacie. Nie, Teraz, podnieś. co nie podoba pod... się Maciek? Dlaczego gacze są pod poduszką? No, dlaczego nie gadaj. Dlaczego się... Nie gadaj tyle, po prostu y ciesz się naturą I tyle. Dobra Adam, to może co? I Ja się w tyle położę, komu macie Wiesz, Nie, nie, nie się... położysz się na chwilę. Nie, nie położysz się. Dlaczego? Chodź, idziemy Co Co nie dlaczego? Chodź, I tu z gołym... Dobra! dobra. Nie, na na razie! Dobra, poczekaj. Dobra. No, no, na chwilę. Nie, nie, takie. Idziemy z tobą, na której pod Dacie poduszką. Po to co myślałam na chwilę? Gdzie co takie babeczki? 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 Powiedz, dobrze, ja będę w No ale nie babeczek, ja nie chcę żadnych baweczek, ja chcę nagrać. No więc no, ty będziesz od baweczki coś się stało. O, ja tak? mam, nie. Ma dwie, ale dwie jest dzisiaj. No bo mnie bardzo strasznie. Przepraszam, że jest tak. nie, nie. To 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 chyba to nie ma żadnego szczepionki. też masz jakiś pomysł? To Coś też ma też to nie. Nie Coś? Nie. No. O. Czy co Mogę. No, to ty No nie mówię, no, mówię. kawałek już. Tak, dajesz kawałek. Stary, no to będzie No to już Nic nie Ale nie nagam żadnego filmu. O, co ty chodzi Stary, przestań. Każdy ale Ale, ja wiem, że oni sobie tak grać, ale na tyle? Nie Dziewczyno, my film mamy do nagrania, oni sobie odwalają jakieś filmy, jak jakieś jakieś Ja bym się nie dlaczego w ogóle nie nagrywa, Jak się chyba I co? Uwierzyli? Uwierzyli chyba. nie słyszałem, co tam ale no już mi się to nie podoba. co teraz, na Ja się boję tą kamerę, co na dole. Zobaczmy. w ogóle nie interesują kamerą, Dobra, nie wiesz co, może tutaj zostaniemy w pokoju trenera I poleżymy, będziemy sobie leżeć, po prostu leżeć. Ale po prostu tak sobie leżymy i No i czekamy, po prostu zostanie włączoną kamerę i czekam, aż przyjdzie. Tak, No tak. Bez żadnych takich. Bez żadnych podtekstów. Tak. Nie może za grubo, bo zacznę coś podejrzewać. Po prostu leżymy. Stare, on w długo nie przychodzi. Dobra, No że myśli. W moim łóżku. Le oglądaliśmy wcześniej, zasnęliśmy w stare. w łóżku, to ty już nie masz z kim leżeć w łóżku. Ale Netflix Fixa oglądaliśmy film w roku. Na, na oglądaliśmy czym sobie. oglądaliście jak ja tu nawet laptopa nie widzę? Na telefonie. Na telefonie. Tak, telefon tak trzymaliśmy tutaj. No to pokaż mi historię. Co historię oglądali? Na telefonu. Sara, to jest twoja sprawa co robiliśmy tutaj. Rzaktujesz sobie. To ty sobie. To zaspięcie. jest moje łóżko i mój pokój. Więc... Opuśćcie ten pokój. Tak? No dobrze, no wyjdziemy, ale. Opuścisz A... czy nie? Ale bo się nie, bo nieraz czy... też leży, mam się, to nie raz się podoba, Masz wygodne łóżko tu. Ale gdzie ci chowasz te chęce jeszcze? I za damy mi się podoba tutaj bardzo. No nieraz leży sobie u mnie w łóżku i co i nie mam do tego problemu. No właśnie, też leży często no łóżku. Filmu nie mamy, ja później nie będę do trzech i w nocy nie spać. Okej, okay, no, no, no to nie będę. Ale stary. Bo słuchaj, nie denerwuj się, nie masz o się Ale czemu, czemu ty go znowu to cykasz, to by się. A to by się podoba? Nie stary, no czasami tak się dotykamy, co Masz jakieś. Co innego, gdyby to było z kimś innym. Nie wiem, czy dziewczy dziewczynę sobie znajdź. No. A nie z chłopcem będziesz się. Jestem do na dobrej drodze. Na dobrej drodze z poddawania się klocka musi Nie, dłużej, no bo nie? po prostu musimy zbliżyć ta, kontakt. No, zbliżyć kontakt i podpisywać. Ja myślałem, chciał nad zmianą ten, no. Cii Dobra, cicho. Nie, nie mów tego nie. jeszcze, nie mów nie. tego jeszcze. Nie no, później poinformujemy. Ale co ty a Dobra, nie się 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 tak chcesz, aż palce zerwamy? Dobra, ale po co to ty się tak nie interesujesz? Nim? A ty czemu się nim tak interesujesz? Ale ja, ja mogę... Już mogę. do łóżka latasz? Nie, nie ja, ja mogę. Być. Chyba się Wyjdź ale... Nie, serio, wyjdź stąd. Ale czemu? No bo chcę coś zrobić. W tym pokoju stawić. Stary, to jest mój dom. Mogę robić gdzie chcę. Chcieliście takie gówno, na co będziecie głównie gównie przychodzić Tylko później mi nie przychodźcie żalami, że coś się stało Że jeden z drugiego schanił No, okay. to wasza decyzja dupie to mam Co robimy? Na no. odpoczywanie? No. no, to właśnie znowu Tylko myśmy posłuchali powodu zatrzymania Weź chodź, będziemy we mi Ja, ja że trzeba nie lubię tego No chodź

Amen. Ja pracę, mówię, nie, dzisiaj się Naprawdę nie, dzisiaj nie Ale ja też mówię, żebyś skończył już tutaj, bo mnie to nie lubi Naprawdę wy wy Ja rozumiem, że wy zawsze lubicie sobie tak pożartować, ale dzisiaj przychodzi ludzkie granice Cześć, jak patrzysz? Nauczył mnie dzisiaj, dalszemu, dzisiaj dużo, dużo tylko. Takiej ameryczki Tak, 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 ameryczka no, Wiem, że byś chciał, żebyś brzmiał na taką ameryczkę No... Chyba... Chodź, chodź do góry, chodź, chodź do Weźcie sobie paniczu, patrzcie Pysz, pysz, Dobrze, że kamera trzymać, tak chyba się no, podraża. No, Czemu tacy ciepli dzisiaj? Czemu? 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 Dlaczego tak robicie? Cóż, ty no, się wkręcacie, nie? Co, nic, ja nic nie wkręcam. No, ale nikt w to nie uwierzy. Co ty stary, ty się wkręcam. No, no, no. No, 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 na co nie tak, tak. bywa? No. Tak bywa, no po prostu poczuliśmy coś do siebie. Nie? Raz na wodzie, raz po wodzem. Poczuliśmy coś do siebie. Po trzech, jeszcze do kogoś coś czujesz. Co? Czujesz? Nie no, po prostu teraz pozałem. do kogo mam tak naprawdę czuć cokolwiek. No, trzeba zrozumieć niektóre drogi życia trzeba mieć. Właściwie ale wy się dobrze w tym odnajdujecie, co? Wspaniale się taki, nawet ty też, no, tak no, się wy tutaj wziwia. nawet nie udajecie już pary, tylko po prostu pokazujecie swoją orientację, jaką macie. To, co jest między wami, to jest między wami. I ciekawe, ciekawe, gdzie tego dobrze, tak już No właśnie, <grym> nie wiem Co tam, Jolka, co tak się chciałeś? No, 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 no to się, co w tym korytarzu. No nie sobie. sobie film. Mogę być na ja z nimi porozmawiam. No ale iść mogę? Dzięki. Idź. A z to już No idź! A no znowu, znowu, znowu. Ale ja się bardzo. Dobra, możemy wychodzić. że udajecie? Wiem, że to jest tylko film, i po prostu to jest ustawione. No co się tak cieszysz? Ale ja nie chcę być oszukiwany przez Was. Chcę Ale się nie chcę być oszukiwany. Wiecie. Nie chcę być oszukiwany. A co, to jest coś zagrań z nami? Jakbym się do Was dołączył, to jest takie same zło, jakbyście mnie po prostu oszukiwali. Zresztą sobie teraz ten mikrofon odwołał, który chodzi na początku, jest do zrobienia. Ale jesteś za to film? Tak O z wami wchodzić w taką w ogóle... Ale musisz że no, to a, tak... Bo ja nie wiem musisz. No no nie tak od razu No nie tak od razu, dajcie mi się przemóc trochę, tak? To, myślę, pomóc. to nie tymi łapami <laughs> Dobra, nie żartuję Dobra, to co, no, gramy? Mogę no pomóc w tym pranku okay. Mogę To wam... dawaj do Maciusia, Ale że... Tak, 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 tak. Do Maciusia tak, może. Maciuś tak, chyba tak, najbardziej re agresywnie tak, reaguje. To, która wchodzi dopiero do tego kraka, może podejść do niego i po prostu powiedzieć, że w sumie jest fajne, co nie, z nami robimy. Nie, powiedz, że... dawa, że Dawaol mam pomysł. Ukryję kamerę i powiedz, że jesteśmy razem. Tak, zróbmy to. Że my jesteśmy razem, że ty do, o tym dowiedziałeś. A, że ja się dowiedziałem, że my razem jesteśmy. Tak, Hitler, weź po nich, idź, my ukryjemy tutaj kamerę i poinformuj ich o tym, że jesteśmy no, razem. No, możemy, słyszysz? Idź po nich. E, zawołaj Jaszczura i Maczkę. To będzie mega nienaturalne, jak ja no, że na osobności chcesz powiedzieć? No tak, my pójdziemy, czekaj, my pójdziemy z tobą, zostawimy kamerę, ukryjemy się, przyjdziesz tu na osobność powiedzieć, że jesteśmy, że podejrzewasz, że jesteśmy razem. Że widziałeś się, się, jak się całowaliśmy. Czekam się sobie. Nie wiem, czy wolicie usiąść tutaj, czy tu. Jak najdalej od nich, od tego, co się tu, dzieje, Czemu co tu się, się dzieje. Od tego, co tu się dzieje, no to ja uważam, że to jest przesada. nie? Ale co tu się dzieje? Ja rozumiem, jakiś. E, nie wiem, czy to film, czy nie film, czy oni dają, czy. Się... Co oni robią? Nie ja widziałem jak oni się całować. czasie, tak ale to ćwiczenie to ćwiczenie. Ja widziałem... Jak ćwiczysz, to oni się całujesz z kimś. Oni się całowali? Oni się całowali z ja ja tym. Się... Ale przez przypadkiem myślałem, że oni się bawią no. ze sobą. Znaczy bawią, bawią to może... Nie wiem czy bawią, ale oni się całowali, rozumiesz? Seria ja, mówi się... naprawdę. Nie wierzę ci. No. Ale jak koniecznie. się... Normalnie. Oni, no normalnie Ale ja, ja my się. się Okej, okay. tak. oni chodzili dzisiaj razem ze sobą Przez cały dzień spędzają razem ze sobą czas no Tak Jak, mówili, jak no, to no, no. mi tu bracie w pokoju tej głowy? Oni spędzają razem ze sobą czas, ale rozumiem Ale żeby się tak całować i to nie żeby nam pokazać tutaj coś ten Tylko oni to robili za plecami No cicho w ukryciu, tak? No ja poszedłem wywalić śmieci Co ci jada w ogóle? Poszedłem wywalić śmieci, odkładam worek A tu... No nie wiem, ja się chowam, ukrywam, nie? Ja tam się do nich nie zbliżam. No, no nie, co nie to ładnie nie. Robiłem? Co? Co z tym robię? No nie wiem, tylko wam powiedziałem, żebyście na nich uważali, bo jak coś to. to pakujemy walizy i. siema. Uważajcie? Co widzieliście? Co się działo czy nie widzieliście? No on widzi. Czegoś przy jeden z drugim gacie się zdejmują przy sobie. I liżą. się liżą? No co? co? No, no co? słuchaj widziałaś jak oni się tak takowywali, prawda? Widziałaś czy nie? No ale to jest codzienność i co? co. jest codzienność. Ale ta codzienność ale powoli się przemienia. Taka ta taka codzienność sobie sobie staje się powoli rzeczywistością moja droga. No, bo no, ja no. idę wywalić śmieci i ja widzę jak oni się co.

ale ja mi się umie zrobić tak, żeby to tak wyglądało, że się kochała. Nie, to ja się robię z a ty jesteście się śledzić. Ale fuu, obrzydliwe. Ja się robię z ja, ja przecież to też się zawsze droczy. I ty dropszy. Ale ja się nie Tobą tak samo. Ja ja ci, ale to nie ale to ja, to ja, ja to chcę, chcę, zrażę, się nie sformułuję, bo zaraz mi się Ja tego nie będę tolerował takich zachowań w domu. Ja nie będę tolerował takiego zachowania w tym domu. Nie wiem, jak Ja nie będę tego tolerował, bo ja się tym brzydzę i mi się to nie podoba, i nie będę ja tego tolerował w tym domu. No co? Nie, żartować sobie mogą, ale z takich rzeczy? Obrzydliwe to jest. Mi to na przykład, dla mnie to nie jest zabawne no, i mi to... Przecież też jesteś i co? Aha, ale ja się nie całuję ale z drugim no, Ale my e, się nawet nie całowali. A mówić, widziałam. widział Pan. Dobra. Przyjechali? Czy mi się w tej tutaj... komisji no, no przyjechali. No i jak tam to? No a kwestia pysz. Wszystko już mam ubrane. Dobrze się czujecie? Dobrze, co? Możecie sobie świętują. Mieliśmy film, zacząć się. No zaraz zaczynamy. Zaraz zaczynamy, bo. No, gdzie będzie, bo... No, nie wyjdziecie razem. No, nie wyjdziecie razem. Nie wyjdziecie razem. Możecie robić coś więcej z Beki robić. Czekaj, ja już 100 nagram chyba, wiesz? O, poczekaj, wezmę kamerę. Ja nagram do internetu. Co wy robicie? Ja nagram do internetu. Co? co wy odwalacie w ogóle? Za co widzicie to? On go, na on go za kolano trzyma, patrzcie widzowie, widzicie to? On go trzyma za kolano. Ale o co chodzi? Nie po co to nagrywasz w ogóle? Czy wy możecie sobie przestać robić z nich jaja, bo oni świrują ten temat? No lubią chyba. Ale po prostu bo się boli go noga i ja mu teraz po prostu staram się Aha, Kolano A no, ciebie boli palak może nie sobie wystarczy. Oni tu już odpalać Powinieneś to się pomoglić za to, to Kolano chciałem usprawnić, kolano Musimy nie zacząć to... odcinek, czego ty nie czego rozumiesz? To znowu, ale Rozumiesz, że nie możemy przerwać daily? A wy sobie robicie cały dzień ja. Dobra Wielka! Nie idź do gotowania, tam wraca i już nie skacz Nagrasz no, nagrywam was, no będę was nagrywał. No, pójdę z wami do pokoju. I jeżeli sobie nie podkreślić dziewczyny, stanie się to chociaż. Z ambicjami! Ja na dobrej drodze jestem! Jest na dobrej drodze! Ale to, dziewczyny, Oni są na dobrej. Słyszeliście to? Oni są na dobrej drodze! Słyszeliście? No, zaraz zobaczymy! Do czego? To zaraz zobaczymy! Upewniam może być ale, ciekawie, ale jest z Nieraz, stój. Z nami z nie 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 Adam, Od nich pije za duża temperatura y, ciepła, rozumiesz? Jedyna Nawet nie denerwuj, bo zaraz odłożę ten telefon. robicie nie? Nie Wychodzisz czy nie? Czy będziesz się z nimi? Czy może też się już zarazili swoją gorączką no. i będziesz tak no. samo ciepły jak oni? Wiecie co? Mi to nie przeszkadza. Mi to nie przeszkadza, wiecie? Mi to nie przeszkadza, wiesz? Ja idę do nich. Nie, wiesz co? To są nie Ale Moje rzeczy są tu! Nie stary! To weź rzeczy I ode mnie! Nie, ja, zo... ja zostaję z nimi! Ja zostaję z nimi stary. Adam, Patek się zdenerwował Mogłobyś pozwolić na takie, widziałeś mi mnie uderzył, prawda? Gdzie prawie cię uderzył w tle? Uderzyłem no, go? Prawie uderzyłeś Maciek. Co prawie go uderzyłem? Maciek Co ty mnie dotykasz? Maciek z tymi łapami No Maciek, no Maciek no. No. Masz, się Stary, to... Nie tolerujesz takich ja ludzi? Ja, nie ja wam tylko poinformowałem, co oni robią, ale szczerze, nie przeszkadza mi to i nie wstydzę się tego, rozumiesz? Tary, patrz, idą Idą, oni tutaj idą Patrz ty, oni, oni idą z buta po tych śniegach Kurwa, no ja tu mam mokre kartki Co Ty widzisz to? Widzisz te śniegi? Widzisz gdzie oni idą? Gdzie Transport w tych zaspach, przecież to jest niemożliwe, stary co Ej, ale wie? trzeba by ich poinformować, że to prank. mi się tak uwleką w ogóle. Stary, poinformuj. ich... Słoneka poich... w ogóle, ślady stary. są za nimi, patrz jakieś ślady w ogóle. O, ten idzie po ich śladach. Bo się może gubi, nic nie widzi. Stary, ale trzeba było ich poinformować. To jest jakaś spółka pielgrzymkowa. Pielgrzymkę robią, robią, bo było zbyt ciepło pa, w domu. A ten, ten na czele, nie? Na to, ale no patrz, z... jak wyszli na odwrót, nie jest im, im już tak ciepło w środku. No to jest, chyba trzeba ich poinformować, nie? No, nie ale oni w tych zastwach to chyba tam się no, Nie, ale oni mówili, że transport sobie ogarnia. Nie wiem jak oni są daleko, stary Godzina minęła Aż tak? Nie. Może żeby... się troszeczkę zapomnieliśmy Może, to Może jakiś bunk Ty stary, bo my mamy dla was informacje ogólnie. Jaki stary, jaki stary? Poczekaj, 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 posłuchaj mnie To wszystko to był jeden wielki prank My mamy wszystko nagrane, rozumiesz? Wracajcie do domu na pomoc czekamy Na jaką pomoc czekacie? się zakopać. Tutaj, a wy się tam robicie nie wiadomo co No to chodźcie do nas, my te zaspy ogrzejemy No dobra, okej okay, Maciusiu, no to my zaraz po was podjedziemy i, be, i, be, i was ogrzejemy. No nie mamy z... auta, żeby podjechać po nim, nie, nie, nie no jedziemy tym to, autem tak. nasem. Dobra, ogrzejemy was niedługo. Na pewno na, na odległość nawet potrafimy ogrzeć wkurzeni. To co? To chyba koniec odcinka, co? Chyba za grubo poszedł. Ej stary, grubo co oni sobie dadzą? Dadzą radę w końcu, czy nie? Zaraz się dowiemy. Ale ten jest stary miód film na psychice. Wyjść <grym> do pokoiku, chce się zamknąć. To Ale co wy w ogóle nie chcecie oglądać? Co wy chcecie oglądać? Powiedzcie mi, co wy chcecie oglądać? Co? co? Zamknąć, żeby mi nie tak, do samotność, nie? Ja teraz jest potrzeba samotności, reszta ja potrzebuje samotności. Potrzebuję tego bardzo. To tylko chłopaki i widzowie. Ja zostawiam i teraz sobie herbatkę zrobię i się położę. <grym <grym dziękuję bardzo że, że oglądali. Widzimy się w kolejnym odcinku.